To jakbym miała to tak bardzo ściśle powiedzieć, to powiedziałabym, że to jest takie zderzenie teorii z praktyką. Czyli to, czego ja uczę dzieci na lekcjach języka angielskiego w takiej suchej postaci książkowej, no to ma swój test tutaj, na miejscu. I jestem bardzo mile zaskoczona reakcjami młodzieży, bo rzeczywiście odkrywają to, co zostało im przekazane w praktyce, w rzeczywistości, tak jak tutaj jest. Także to jest takie fajne porównanie. No i mam z powrotem taki feedback, bo po powrocie z kolei z obozów bardzo fajnie się odkrywają w klasie. Opowiadają o tym, co widziały. Jeśli znowu nauczamy jakiejś treści, to bardzo ciekawie właśnie zawsze mówią, tak, ja tam byłem, rzeczywiście tak jest, to widziałam, czy widziałem i chcą opowiadać o tym. Także to ma swoje jak gdyby dalsze działanie poza obozem. Nie tylko to, co widzą na obozie, ale też przenoszą to do życia już dalszego swojego po powrocie z wakacji.
Obozy są bardzo ważne dla naszej młodzieży, ponieważ pomagają nam przybliżyć kulturę, tradycje, zwyczaje krajów anglojęzycznych.
Myślę, że tego typu obozy są fantastyczną alternatywą do obozów w Polsce i gdziekolwiek indziej, bo tylko tu w Londynie młodzież może się w tak bezpośredni sposób uczyć języka angielskiego, kiedy otacza nas ten język wszędzie. Słyszymy, widzimy, czytamy.
To jest bardzo fajny sposób na rozwinięcie swoich własnych kompetencji. Tych, które mam na temat Anglii i właśnie różnych miast, tak, które się tutaj znajdują. I jest to też super sposób na rozwinięcie moich wychowawczych umiejętności, <laughs> czyli generalnie mojej interakcji z dziećmi, z uczniami. I z ich strony widzę, że to też jest bardzo fajna sprawa, dlatego że oni się cieszą, jak się do nich mówi, jak się z nimi rozmawia, jak się im jakieś różne ciekawostki po prostu podpowiada. Jak przychodzą tutaj i się okazuje, że rzeczywiście to, czego się uczą na lekcji, to się naprawdę dzieje. I rzeczywiście te czasy wszystkie, których się tak ciężko muszą uczyć na gramatykach, to naprawdę tutaj się to wykorzystuje.